Punkt czternasty. Informacja burmistrza o działalności między sesjami. Bardzo proszę, panie burmistrzu.
Dziękuję. Szanowni Państwo, poprzednia sesja Rady Miejskiej miała miejsce w dniu trzydziestego grudnia ubiegłego roku, więc za ten okres do dnia dzisiejszego przedstawiam realizowane działania. W ramach inwestycji dzięki podpisanej umowie z wykonawcą został przekazany plac budowy i rozpoczęto pracę termomodernizacji Nałęczowskiego Ośrodka Kultury. Jeśli chodzi o takie zewnętrzne, pierwsze wizualne efekty, to wykonawca rozpoczął czyszczenie dachu, a wiosną przy sprzyjających warunkach atmosferycznych będzie też zabezpieczenie dodatkowe robił, jeśli chodzi o glony. Natomiast równocześnie trwają prace w środku. Na piętrze zdemontowane zostały sufity i są prowadzone prace przygotowawcze do wykonania ocieplenia dachu. Prawdopodobnie jeszcze w tym tygodniu rozpoczęte zostaną też prace w zakresie branży sanitarnej, ponieważ tam w zakresie mamy też wymianę instalacji grzewczej i montaż nowych grzejników. Generalnie, jak Państwa kiedyś informowałem, też w ramach tej inwestycji tymczasowo Biblioteka Miejska została przeniesiona na poziom parteru. W momencie, jak wykonane zostaną prace na piętrze, jeszcze przed zakończeniem całego zadania termomodernizacyjnego z powrotem przeprowadzimy bibliotekę na górę. Też uzgodnienie z wykonawcą jest takie, jeśli chodzi o wymianę instalacji grzewczej, że wymiana samego pieca nastąpi w takim terminie, żeby w sposób bezkolizyjny i ciągły budynek mógł funkcjonować i żeby funkcjonowało cały czas ogrzewanie. Zakończone zostały również prace i dokonaliśmy odbiorów termomodernizacji budynku byłej szkoły w Czesławicach. Obecnie cały czas trwają prace budowlane przy budowie nowej siedziby Miejskiego Zakładu Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej. Wykonawca zazbraja i wylewa betonem kolejne elementy konstrukcyjne. Zostały również położone płyty stropowe, tak zwane filigrany, pomiędzy poziomem zero i podpiwniczeniem. Zakończone zostały też prace budowlane związane z przygotowaniem nowej stołówki w Szkole Podstawowej w Nałęczowie. Obecnie trwa procedura związana z dopuszczeniem do użytkowania tych pomieszczeń. Jesienią ubiegłego roku została wykonana modyfikacja odwodnienia spustu rynnowego przy Szkole Podstawowej w Nałęczowie. Pamiętacie Państwo zgłaszany problem związany z pojawianiem się zawilgoceń w szatniach. Ta, ta rynna i to odwodnienie zostało włączone bezpośrednio do studzienki burzowej i według informacji, które mam od pani dyrektor szkoły, do tej pory nie odnotowano kolejnych przypadków zalewania szatni.
Odbyło się kolejne spotkanie z wykonawcą modernizacji infrastruktury sportowej na terenie naszej gminy. Analizujemy przedstawione koncepcje i zaproponowane rozwiązania, przygotowujemy odpowiedź i będziemy planować kolejne spotkanie uzgodnieniowe. Na początku tego roku odebrałem umowę dotacyjną z projektu w ramach nowej perspektywy finansowej środków europejskich dla województwa lubelskiego. To było działanie związane z rozwojem usług turystycznych. W przypadku wniosku gminy Nałęczów dotyczy to planowanej budowy tężni. W zakresie tego projektu przewidujemy również przygotowanie takiego audioprzewodnika z opisem atrakcji na terenie Nałęczowa. W tej chwili też przygotowujemy już przetarg do, do ogłoszenia celem wy, wy, wyłonienia wykonawcy tej inwestycji. Niebawem ogłosimy również przetarg na budowę skateparku i remont Orlika w ramach projektu, na który również otrzymaliśmy dofinansowanie w ubiegłym roku i została podpisana umowa dotacyjna. Rozstrzygnęliśmy przetarg na zaprojektowanie przebudowy ulicy Spółdzielczej i na jutro zaplanowane jest podpisanie umowy z wykonawcą. Obecnie przygotowujemy również zapytania do dostawców kruszywa w ramach realizacji funduszy sołeckich na bieżący dwa tysiące dwudziesty piąty rok. W ramach prowadzonych procedur przetargowych na zadania inwestycyjne, które mamy zaplanowane na bieżący rok, nastąpiło otwarcie ofert na remont tarasu przy budynku S P Z O Z U w Nałęczowie. Wpłynęło sześć ofert, najniższa na kwotę dwieście dziewięćdziesiąt siedem tysięcy czterdzieści pięć złotych, najwyższa na kwotę osiemset osiemdziesiąt dwa tysiące sto dwadzieścia jeden złotych i trzydzieści sześć groszy. Również otworzyliśmy oferty w ramach przetargu na zadanie związane z termomodernizacją części mieszkalnej budynku przy Szkole Podstawowej w Sadurkach. Tutaj wpłynęło czternaście ofert, najniższa na kwotę pięćset czterdzieści pięć tysięcy czterysta złotych i najwyższa na milion sto siedemdziesiąt tysięcy, przepraszam, tak, milion sto siedemdziesiąt tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt złotych. W ramach informacji takich inwestycyjnych nierealizowanych bezpośrednio przez gminę Nałęczów, ale związanych z Nałęczowem, chciałem Państwa poinformować, że Zarząd Dróg Wojewódzkich złożył już w Urzędzie Wojewódzkim dokumenty na wydanie pozwolenia na budowę czy przebudowę drogi wojewódzkiej numer osiemset trzydzieści. Chodzi tutaj o odcinek od ronda w Sadurkach do Płuszowic.
W ramach innych działań podpisaliśmy na bieżący dwa tysiące dwudziesty piąty rok umowę dotyczącą sterylizacji zwierząt. Tak jak w roku poprzednim, za to zadanie będzie odpowiedzialny gabinet weterynaryjny na terenie Nałęczowa. Brałem również udział w uroczystości związanej z odzyskaniem praw miejskich przez naszego sąsiada, czyli gminę Wąwolnica, i z tego miejsca też ponawiam gratulacje dla pana burmistrza Marcina Łaguny i całej społeczności gminy Wąwolnica z racji odzyskania tego statusu, który niestety historycznie im został im zabrany, a, a im się należał. Odbyłem również spotkanie z przedstawicielami firmy Langteam, czyli podmiotu, który odpowiada za organizację wyścigów Tour de Pologne. Rozmawiamy na temat możliwości przeprowadzenia etapu wyścigu Tour de Pologne Women. Nałęczów byłby miejscem startu, a metą Kraśnik. Etap liczyłby około stu dwudziestu sześciu kilometrów. Brałem udział i z tego miejsca chciałem pogratulować inicjatywy nauczycielom i dyrekcji Szkoły Podstawowej w Piotrowicach za zorganizowanie turnieju eliminacyjnego w Rummikubie w ostatni weekend. Frekwencja bardzo dobra i był to też turniej, który był turniejem eliminacyjnym do Mistrzostw Polski, Mistrzostw Województwa i prowadzimy rozmowę odnośnie zorganizowania takiej większej imprezy w Nałęczowie w, w, w kolejnych miesiącach. Brałem udział w spotkaniu Gminnego Zarządu Ochotniczych Straży Pożarnych, podczas którego nastąpiło podsumowanie działalności wszystkich jednostek O S P w ubiegłym roku. Zostały też zaprezentowane plany działań na rok bieżący oraz ustalone terminy zebrań sprawozdawczych. Też z tego miejsca chciałbym podziękować wszystkim jednostkom i za działania ratowniczo-gaśnicze, które były realizowane w ubiegłym roku, ale również za wspieranie różnego rodzaju działań i imprez organizowanych przez gminę i Nałęczowski Ośrodek Kultury, bo mogliśmy liczyć na ich wsparcie w zakresie organizacyjnym i mam nadzieję, że nadal będziemy mogli liczyć na takie wsparcie w roku bieżącym. Obecnie też w ramach takich może działań bardziej miękkich, ale związanych z realizowanymi inwestycjami i projektami w gminie Nałęczów podpisaliśmy umowę z wykonawcą w ramach projektu takiego cyfryzacyjnego, gdzie Gmina Nałęczów jest liderem i pozyskała dofinansowanie dla kilku gmin. Chodzi o wdrożenie nowego systemu informatycznego w naszym urzędzie. Została zawarta umowa z firmą Zeto i w tej chwili od pierwszych miesięcy grudnia, stycznia, przepraszam, już wdrażamy nowy system, wprowadzamy dane. Ma to na celu usprawnienie i pracy pracowników w naszym urzędzie, ale też da dodatkowe narzędzia, załatwi-, możliwości załatwiania spraw zdalnie właśnie poprzez taki system naszym mieszkańcom. Brałem również udział w spotkaniu z panem ministrem Jackiem Karnowskim, który pracuje w Ministerstwie Funduszy i Polityki Regionalnej. Dodam tylko, że jest to były prezydent Sopotu, więc też z czasów jego pracy i aktywności w Stowarzyszeniu Gmin Uzdrowiskowych się znamy i, i gdzieś tam pojawił się na, na kanwie tego wątek związany z tym, aby inicjować w ramach środków zewnętrznych i dotacyjnych możliwość kolejnych dotacji na poziomie Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, jeśli chodzi o działania termomodernizacyjne, bo przypominam, że i termomodernizacja przedszkola imienia Adasia Żeromskiego i obecnie realizowana termomodernizacja Domu Kultury jest właśnie wykonywana dzięki dotacjom pozyskanym z N F O S I u i w naszej ocenie są to dość atrakcyjne środki do, do pozyskania. Natomiast tak jakby zamknięta została już pula w, w ramach tego programu Klimatyczne Uzdrowisko i tutaj tak jakby zawnioskowaliśmy też o, o rozważenie, aby być może w ramach jakichś środków z K P O czy, czy innych możliwości e, przeprowadzić kolejną edycję te, takich naborów, bo myślę, że nie tylko my, ale inne gminy uzdrowiskowe również byłyby zainteresowane skorzystaniem z takich środków. E, I na koniec może trochę wyprzedzająco, bo nie chodzi o, o aktywność zrealizowaną, ale to w najbliższy weekend chciałem serdecznie zachęcić i zaprosić wszystkich do, do udziału i uczestnictwa w akcji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, którą po raz kolejny też organizujemy na terenie Nałęczowa dzięki działaniom Nałęczowskiego Ośrodka Kultury i, i wspierania tej akcji w sposób materialny i organizacyjny. Podczas akcji będzie też również stoisko informacyjne dotyczące dawku, dawców szpiku, bo taka akcja też jako działanie towarzyszące została umożliwiona przed Nałęczowskim Ośrodkiem Kultury, także mam nadzieję, że, że w jak najliczniejszym gronie będziemy mieli okazję się spotkać w najbliższą niedzielę. Dziękuję bardzo.